Wypełniając potrzebę uporządkowania rynku nieruchomości w zakresie zarządzania nieruchomościami po ustaniu regulacji państwowych, trzy największe organizacje zrzeszające zarządców nieruchomości, według naszej wiedzy około 90% rynku, te trzy federacje zrzeszają.
Mikrofon, proszę.
Jest to Polska Federacja Stowarzyszeń Zawodów Nieruchomościowych, Polska Federacja Organizacji Zarządców, Administratorów i Właścicieli Nieruchomości oraz Polska Federacja Zarządców Nieruchomości, której pan prezydent jest tutaj jako osoba, która podpisała jako sygnatariusz tego porozumienia, które podpisaliśmy w celu uporządkowania rynku nieruchomości po deregulacji. Stworzyliśmy na podstawie postanowień tego porozumienia program, który obejmuje rejestr zarządców nieruchomości, szkolenia zarządców nieruchomości, wydawanie świadectw kompetencyjnych w pierwszej kolejności zarządców nieruchomości, bo tak jak powiedziałam, gro przeważająca ilość naszych członków to zarządcy, ale również są osoby wielozawodowe łączące dwie, a nawet trzy dawne do końca roku obowiązujące licencje. Rejestr zarządców, który tworzymy, obejmuje osoby posiadające potwierdzone kwalifikacje w zakresie zawodu zarządcy nieruchomości i również pośrednika. Licencje wydane przez prezesa Urzędu Mieszkalnictwa oraz ministra właściwego do spraw budownictwa oraz które będą nadawane świadectwa kompetencyjne wydawane przez federacje będące uczestnikami porozumienia. Świadectwo kompetencyjne będzie nadawało tytuł dyplomowany zarządca nieruchomości. Program nasz obejmuje również szkolenie, które, jeżeli chodzi o zarządców, obowiązuje 200 godzin minimum edukacyjnego i 130 godzin szkolenia praktycznego. Ten program szkoleniowy jest oparty prawie na obowiązujących do końca roku 2013 minimach ustalanych przez ministerstwo, a zmodyfikowany jest o obowiązujące profile i w Unii Europejskiej Szczególnie z uwzględnieniem standardów europejskich i myślę tu o organizacji zawodowej przy Unii Europejskiej o CEP. Wykorzystaliśmy również amerykańskie doświadczenia w zakresie zarządzania nieruchomościami według zasad obowiązujących w IREM Instytutu Zarządzania Nieruchomościami z Chicago. Świadectwo potwierdzenia kompetencji zawodowych wydawane będzie po uzyskaniu pozytywnego wyniku egzaminu kompetencyjnego prowadzonego przez Komisję Kwalifikacyjną, którą utworzyliśmy z osób posiadających doświadczenia w tym zakresie według dawnych przepisów. Sygnatariusze naszego porozumienia uważają za niezbywalną wartość utrzymanie dotychczasowego właściwego przygotowania zawodowego zarządców nieruchomości, a uzyskany wpis do prowadzonego rejestru ma być potwierdzeniem uzyskania kompetencji zawodowych na poziomie przynajmniej tych posiadanych przez licencjonowanych zarządców i pośredników do grudnia 2013 roku. Rolą organizacji zawodowych zrzeszających zawody nieruchomości jest ugruntowanie wieloletniego doświadczenia i dorobku w zakresie regulacji zawodów rynku nieruchomości. Należy wziąć pod uwagę, proszę Państwa, iż społeczeństwo jest coraz bardziej wyedukowane i klienci mają coraz większą świadomość swoich praw dotyczących świadczonych usług przez zawody znajdujące się czy obsługujące rynek nieruchomości. Wiedzą, że zarządca czy pośrednik powinien posiadać dokument potwierdzający jego kwalifikacje oraz polisę ubezpieczeniową w zakresie prowadzonej przez niego działalności. Nie chcemy zaprzepaścić tego, co przez wiele lat zostało zbudowane. Wprowadzamy również do naszego projektu nowe elementy, choćby takie jak odnawianie świadectw kompetencyjnych. Tego w starym programie nie było. Ktoś, kto dostawał licencję, można powiedzieć, że dożywotnio, chyba że została mu albo zawieszona, albo zabrana przez organ, który ją wydawał na skutek jakichś dokonanych wykroczeń. To zapewni, ta odnawialność tych świadectw kompetencyjnych zapewni obecność w rejestrze osób faktycznie wykonujących zawód oraz aktualizujących wiedzę poprzez Wprowadzony przez nas obowiązek ustawicznego szkolenia. Z rejestru zatem będą korzystali potencjalni klienci, którzy chcą mieć informacje pozwalające wybrać im najlepszą ofertę. W dzisiejszym świecie liczą się, proszę Państwa, kwalifikacje, nie tylko dokument. Za dokumentem muszą stać umiejętności zarówno teoretyczne, jak i praktyczne. Program nauczania i certyfikowania przeznaczony jest dla tych osób, dla których dyplom jest potwierdzeniem wysokich kwalifikacji, a nie wartością samą w sobie. Ten rejestr będzie ogólnie dostępnym rejestrem, będzie prezentowany na stronach wszystkich federacji, które podpisały porozumienie i które są uczestnikami opracowanego programu. Także zachęcam na strony federacji, a bliżej o rejestrze w następnej części powie jeszcze pan Jarosław Zieliński, który jest członkiem organizacji CEPI i naszym przedstawicielem w CEPI. Dziękuję bardzo.